W tym oto filmie zajmiemy się tematem naszego Szopa Pracza, czyli jednego z najlepszych przyjaciół naszej Willow, czyli naszej wilczycy. Jednak gdzie na chwilę obecną ten Szop Pracz się podział? Mieliśmy go w pierwszym chapterze drugiego sezonu Piggy w formie takich flashbacków. Tam go mogliśmy zobaczyć. Widzieliśmy, że no zaprzyjaźniony jest z tą Willow, wszystko dobrze jest. Jednak gdzie on się podziewa teraz? Ponieważ w drugim chapterze naszego drugiego sezonu Piggy niestety go już nie ujrzeliśmy, ponieważ mamy scenkę, w której to T S P porywa naszą Zizi, no i tam naszego Szopa Pracza nie ma. W takim wypadku, gdzie on teraz się znajduje? Czy on żyje? Czy może jest zainfekowany? A może jeszcze coś innego? Na ten temat w dzisiejszym materiale, ale zanim jeszcze zaczniemy, to zapraszam was przy okazji na mój drugi kanał Robloxowy. Linka macie w prawym górnym rogu ekranu. Trwa tam obecnie też konkurs na tysiąc Robuxów. Wyniki tego konkursu będą pod koniec tego miesiąca, więc serdecznie zapraszam do wzięcia udziału. Żeby dokładnie odkryć, gdzie obecnie nasz Szop Pracz może się w sumie znajdować, to trzeba prześledzić całą jego historię od początku. Wiemy, że początkowo wraz z Willow zajmował się kradzieżami, napadami i tym podobne. Byli po prostu parą złoczyńców, którzy po prostu rabowali co się dało. Jednak zostali złapani. Zostali złapani przez między innymi Dogiego i odstawieni na komisariat policyjny. A co dalej? No właśnie. Tutaj trzeba wziąć pod uwagę, że wszystkie te akcje dzieją się w sumie, można powiedzieć, w niewielkim mieście, ponieważ wszystkie te domy, galerie, sklepy, lasy, komisariaty, stacje i tak dalej, wszystko co widzieliśmy w takiej całej historii naszej Piggy, znajduje się stosunkowo niedaleko siebie, ponieważ dają radę tam dojechać autem, nawet jak był bug taki, że max trzydzieści dwadzieścia kilometrów by zajechali, no to wszystko na pewno po prostu dzieje się w jednym mieście. No i jak patrzymy na te wszystkie rzeczy, które tam są, no to to nie jest jakieś mega duże miasto, nie jest też jakieś mega małe, ale jest to powiedzmy takiego średniego rozmiaru miasto i wszystko to dzieje się tak jakby w jednym miejscu, więc teoretycznie Dogi i Willow i wszystkie inne postacie mogły się tam trochę znać z kojarzenia, z nie wiem, przechodzili na ulicy i się widzieli, czy coś tego typu, więc to jest po prostu taka niezbyt duża społeczność. Jednak kiedy to wszystko się zaczęło, kiedy wybuchła ta cała apokalipsa zombie, no to bez problemu udało im się wydostać z tego powiedzmy więzienia, z tych celi znajdujących się na tym komisariacie, ponieważ nikt wtedy tego nie pilnował, no bo hello, wybuchła apokalipsa zombie, więc nic dziwnego, że bez problemu udało im się po prostu stamtąd wydostać, ponieważ nikt tego nie pilnował, no bo hello, kto by pilnował jakiejś celi podczas apokalipsy zombie, to nie ma raczej sensu, więc to nic dziwnego, że wtedy po prostu udało im się uciec. Później pierwsza wzmianka na temat T S P, pierwsza w sumie kartka pochodząca od naszego T S P pojawia się w mieście i tam T S P informują, że poszukują osób, poszukują chętnych do swojej grupy, żeby rozszerzać swoją po prostu organizację.
żeby zbudować taką małą armię walczącą przeciwko tym wszystkim zarażonym, tym wszystkim zombiakom, którzy są na mapie. No i to raczej jest sensowne, więc tutaj nic dziwnego. Później wiadomo, że nasze tutaj postacie z T S P udały się do Mala i tam zarekrutowały kilka nowych osób, które po prostu dołączyły do ich organizacji. Jednak nie wiemy stricte, co robili pomiędzy tym czasem, kiedy się po prostu poruszali z jednego miejsca do drugiego, co wtedy się działo, jakie akcje wtedy odwalali i tym podobne, ponieważ między innymi no jest ta akcja z naszym Dogim. Jeżeli nie widzieliście filmiku, to zachęcam zobaczyć na kanale. Z akcją, w której to prawdopodobnie Pony jest odpowiedzialny za, no można powiedzieć, śmierć naszego Dogiego. Nie wiecie, o co chodzi? No to polecam sobie zobaczyć ten filmik, ale wracajmy do naszego tematu T S P i naszego szopa Pracza. Wracając do tego naszego Mala, to tam również znajduje się notatka od T S P, w której to mówią, że zdobyli stamtąd jakąś jedną osobę, że ją złapali, więc to było takie trochę podejrzane, ale wiemy też, że jedną osobę, albo i nawet więcej z tego oto miejsca zarekrutowali do swojej po prostu drużyny, między innymi Kitty, ponieważ, ponieważ tam znajdowało się miejsce, gdzie ona pracowała i swoją drogą wiemy o tym, że ona jest w tym T S P, ponieważ później w drugim chapterze drugiego sezonu jest po prostu widoczna w momencie, kiedy porywają naszą Zizi. Kolejne poszlaki związane z naszym T S P, z naszym shopem Praczem, znajdują się na mapie Karnawał. Tam również mamy kilka notatek pochodzących od nich. Nie wiemy, gdzie pomiędzy właśnie Malem a Karnawałem znajdowały się nasze postacie z tej organizacji, ale wiemy, że na pewno działo się pomiędzy tym momentem naprawdę dużo, ponieważ żeby dostać się na karnawał, to tam trzeba naprawdę długo jechać. My tam chyba bodajże autem podjechaliśmy, coś takiego, nawet już nie pamiętam. Nieważne, nie, nie to jest tutaj najważniejsze. Najważniejsza jest kwestia, że to po prostu znajduje się gdzieś daleko miasto, bo nawet jak się rozejrzymy na naszym karnawale, to dookoła jest po prostu zieleń, nie ma miasta, więc na pewno to znajduje się kilka, jak i nie kilkanaście kilometrów od naszego miasta, więc pytanie bardzo dobre, co oni tam tak naprawdę robią i co tam naprawdę się działo, no właśnie. Na to chyba nigdy nie poznamy odpowiedzi, ale jest to ciekawe pytanie, więc jak macie jakieś pomysły, teorie, to możecie pisać na dole w komentarzu. Oprócz tego z notatek naszego T S P dowiadujemy się, że jakoś tam znali naszego mister P, dowiadujemy się też tam, że mają powiązanie z lekami, że w sumie są trochę mm, zadowoleni tą sytuacją i że są trochę tacy źli. Dużo informacji z tych notatek możemy wyciągnąć, jednak pytanie najważniejsze, gdzie jest nasz Szop Pracz? Ponieważ skoro jest to przyjaciel naszej Willow, naszej wilczycy, to czemu w ostatnim tutaj chapterze, który mieliśmy w naszej Piggy, czyli to jest drugi chapter drugiego sezonu, Kiedy T S P atakowało, kiedy byli tam wszyscy z tej organizacji, nie było naszego szopa. No właśnie. Według mnie, jeżeli chodzi o tą końcową akcję, to jeżeli ktoś oglądał tutaj taki serial jak The Walking Dead, czyli taki serial o zombiakach, to może sobie skojarzyć, że jest to trochę podobne do jednej organizacji właśnie z tego serialu i w sumie jej zachowanie też może wydawać się podobne. O co tutaj dokładniej chodzi? Dla tych, co nie oglądali, już oczywiście wyjaśniam. A mianowicie chodzi o coś takiego, że po prostu te osoby, które porywały tą Zizi, ta szóstka, siódemka, nie wiem ile tam było dokładnie osób, te wszystkie osoby, które tam były, po prostu są tak jakby sekretną częścią całej tej organizacji T S P, w sensie powiedzmy, że żyją wszyscy sobie w takim mieście, takim schronie, powiedzmy, że żyje tam pięćdziesiąt osób i spośród tych pięćdziesięciu osób ta mała grupa zajmuje się tak jakby działaniem ich społeczności z zewnątrz, w sensie w środku tak jakby tego miasta, które sobie tam utworzyli, tego schronu, wszyscy żyją sobie tam dobrze, szczęśliwie, jest fajnie, natomiast ta mała grupka działa na zewnątrz tego miasta, tam w świecie zarażonych walczą i tam po prostu no, działają źle, w sensie działają skutecznie, ale są po prostu źli, a o tym prawdopodobnie całe miasto, które jest powiązane z tym T S P, nie wie. I tak naprawdę działają oni, można powiedzieć, w tajemnicy i większość pewnie po prostu nawet nie jest świadoma tego, co oni naprawdę robią. Spytacie jednak, dlaczego o tym mówię w tym akurat temacie filmu. Cóż, ponieważ oni są osobami, tak można powiedzieć, wybranymi, najważniejszymi, a skoro nasz Szop Pracz jest tutaj, można powiedzieć, taką prawą ręką naszej Willow, jej po prostu najlepszym przyjacielem, wspólną historię i to na pewno długą mają, to czemu go tam właśnie nie ma, skoro jest taki po prostu dla niej ważny? Cóż, według mnie, skoro nasz tutaj shop jest taki ważny, no bo widzimy tutaj naprawdę wiele powiązań z nim i po prostu z przywódczynią, czyli Willow, to prawdopodobnie on zajmuje się rządzeniem i po prostu pilnowaniem całego tego miasta, o którym mówiłem wcześniej, czyli po prostu jest to miasto, gdzie żyją nieświadomie sobie ludzie, myślą, że ich po prostu organizacja, grupa jest bardzo dobra, pomocna i ogólnie udaje im się odnajdywać zapasy i są naprawdę, no naprawdę dobrzy. No, a tak naprawdę tak do końca nie jest, bo prawdopodobnie jeżeli nawet chodzi o pozyskiwanie zapasów, to mogę się założyć, że nieraz zdarzyło im się po prostu nie zdobyć ich ze sklepu, bo zostało coś jeszcze, bo była apokalipsa i mogły zostać sklepy po prostu pełne. Nie, nie, nie. Mi się wydaje, że oni głównie swoje zapasy i wszystko, co tam mają w swoim mieście, zawdzięczają po prostu napadom, napadom na inne grupy i myślę, że to właśnie planują w stosunku do naszej grupy, w której się znajdujemy.
I myślę, że będzie walka, jakaś mini wojna między naszymi grupami. Co wy sądzicie na ten temat? Dajcie znać na dole w komentarzu. Cóż, według mnie jest to bardzo możliwe. A dlaczego? Oj, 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 kochani. Po pierwsze, jeżeli chodzi o tą rozmowę z T S P przez to radio, to ich pytania były bardzo, ale to bardzo niebezpieczne w stosunku do nas, ponieważ tak trochę się pytali o nasze położenie, tak trochę chcieli nas namierzyć i w efekcie, jak tam się już spotkaliśmy, to prawdopodobnie ktoś mógł nas śledzić po prostu. I w efekcie, no właśnie, w efekcie może odnaleźć naszą kryjówkę i po prostu T S P już niedługo może po prostu przeprowadzić na nas atak, co będzie naprawdę złe. A co wy myślicie na ten temat? Dajcie znać koniecznie na dole w komentarzu. A w tym filmie to było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się i do usłyszenia już niedługo w kolejnych materiałach. No i pamiętajcie wpaść na ten drugi kanał Robloxowy, Rost Games. Linka macie tutaj w prawym górnym rogu ekranu. Serdecznie was tam zapraszam, bo już niedługo będzie tam seria z widzami z Robloxa.